Siemano wariaty, witam serdecznie, kolejne upalanko. Jesteśmy na Brzezin... Kurde, Brzeziny, Hamburg, Olsztyn, Suronik. Jest taki warun, jest w końcu temperatura na plusie, jest 2,5. Wjeżdżam na trasy, na których dawno nie jeździłem, bo to były takie początki mniej więcej, chociaż raz na jakiś czas zajechałem. Ale zrobiłem jedno okrążenie rozpoznawcze, jest taka petarda, jest progres, jaram się strasznie. Suronek. EV Poland, link w opisie, wpadajcie wariaty, bo to jest bardzo mocny temat, naprawdę. SurRon jest piekielnie, piekielnie super sprzętem. Mega się jaram, że mam możliwość jazdy nim. Dobra, teraz kamerę mam chyba dobrze ustawioną, bo mam nowy kask, troszeczkę, już nieraz chyba to mówiłem. Mam nowy kask i po prostu nie wiem, jak ustawić pod daszkiem kamerę. Ustawiam tak, jak ustawiałem to zazwyczaj po prostu. Wow. Dobra, 77%. O, let's go. Ale jest kozak. Hopa. Ha! Podejście z innej strony. To jest taki speedrun pod górę z przeszkodami. Niedużymi, ale do nauki wyśmienitymi. <laughs> Polecam. <laughs> Fleshu. <laughs> Dobra, let's go. Fajnie idzie tą drugą ścieżką. Rękę strzepie. Strzepie łapę. <laughs> O, ale zabija. Dobra. Speedrun. Kozak.
Ła! Klaksonem, kolanem, klakson dotknąłem. <laughs> Bip, bip. Moja ręka. <laughs> Druga zresztą to samo. I znowu zabicie. Ja się kręcę. Albo mam słabe łapy, ale nie wydaje mi się, jak już zrobiłem 618 km, to trochę wprawy pewnie dostały. A co on tak siedzi? Ale to jest smutne, nie? Patrzcie, młody se siedzi pod koszem. Siedzi na piłce. Gdzie są kumple? O co tu chodzi? Chyba że czeka, nie? Ale takie to... Wyrwał się taki normalny, który chce po prostu na dwór wyjść, coś porobić. A nie ma z kim, bo wszyscy przed kompami siedzą. Kurde. Aż bym poszedł z nim, rzucił z 3 razy piłą. <laughs> Żeby mu smutno nie było. Jak będzie jeszcze dalej tak siedział, to normalnie zajadę, rzucę z nim. Nie wiem, pojadę tym pierwszym przejazdem, ale tam pod koniec zmodernizuję. O, zbiera się. Zaraz zobaczymy, czy będzie na dole. Już normalnie bandę sobie robię. I tu w lewo. Pyk. O kurwa, na drzewo leciałem. Zblokowało mnie. I tu prawo. Ale tor. Ale petarda. Jak byłoby tu sucho, to można by było taką sekcję zrobić ala Rallycross? Rallycross, że jest trochę asfaltu i szutru. <laughs> Tu jakieś okrążenia po asfalcie i znowu tam jedno okrążenie to jest czas. Nie byłoby głupie. A młody sam piłkę kopie. Idzie, ojejku, mogłem podbić. No, młody sam kopie piłę, jeszcze do kosza. Ach. Dobra, ja zaraz będę musiał do kuriera pojechać.
Trafisz za pierwszym do kosza?
Wypompowana jest.
Słucham?
Wypompowana.
No tak, ale czy trafisz do kosza za pierwszym razem?
Nie wiem.
No dawaj, spróbujemy. No dawaj, dawaj. Aj, jeszcze dwa masz, do trzech. Jeszcze raz, ostatni. No, to do pięciu, do pięciu, dawaj, dawaj, do pięciu, do pięciu, do pięciu. Dawaj, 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 dawaj. I ostatni. Bez presji, dawaj. Jest to, masz to. Masz, masz, jest, super. <laughs> Żółwik. <laughs> Super młody. <laughs> O, dobra. Let's go. Cholera. Nie udało się. O, jest. Siedzi. Rzadko śmierć. Ale tu się wbiłem. Zmiana miejscowy. Jesteśmy... O, za Hondę sobie jechaliśmy. Pyk. Kolejne określenie progresu. To, co było na początku, a co jest teraz. <laughs> Wow. Wow. I zaraz na hopeczkę sobie jeszcze pojedziemy. Game boy. Ty, ale tutaj to można by było zacząć tak, żeby tu zrobić bandę w lewo na tej skarpie. Cyk i tam w prawo i pod górę. To nie jest głupie. Ja jednak chyba tutaj wpadnę, bo tak chciałem odpuścić to miejsce, bo tu żulki przychodzą wieczorami, a ja to tak wiesz, po co mi walić kogoś w czosnek jeszcze. <laughs> Ja to będę bronił tego wariata jak ognia, dobra. Ale jest kurde rakieta. Pyk. Sztos.
Pyk. Powoli. Wow. <laughs> Easy peasy. Ja cię kręcę. Fajnie się skoczyło tą drugą hopeczkę. Ona nie jest wcale taka duża, ją fajnie można by było powiększyć. I SurRon tego mocno nie niszczy. Naprawdę. A w ogóle stąd jak się wybiłem teraz, to aż tam doleciał. Ktoś chodził po tym, nie wiem po co. Ja muszę wziąć łopatę, ja tutaj zrobię kształt. Tu jest tyle ziemi. Patrzcie, to wszystko można zabrać. Jeszcze tu pogłębić dziurę, tak zrównać do poziomu i zrobić takiego gapa. Dosypać lądowanie, wybicie, dojazd, wydłużyć. Kurde, tu jest mnóstwo ziemi, z której można coś zrobić. I to naprawić, bo to takie chuj mi w oko. Dobra. Polecimy se hopeczki i let's go dalej. Nie ma zamułki. No stop, musi być ogień. Trening. Ja już to biorę jak trening normalnie. Jazda tym surkiem. Niech mi ktoś nie powie, że jest kuźwa progres. Facet. <laughs> Damn boy. Ale jestem spięty. Ale grubo. Ale kurde grubo. Ale kozacko. Mega fajne miejsce. Mega, mega fajne miejsce. Super. Bandy proste, przeskoki nad belką. Hopeka, jedna, druga. Techniczne jakieś tutaj wygibasy pomiędzy krzakami. O, kozak. Kozak. Łapy pozabijane, a tu jeszcze 55%.
Dopóki jeszcze jasno jest, która jest godzina gdzieś? Myślę z 14? Jeszcze z półtorej godziny jest jasno. Trzeba zużyć baterię. 15, idealnie, jeszcze z półtorej godziny. Tak już gdzieś o 17. Ciemno się robi, nie o 16:30. Dobra, jak mamy kranik? Chyba dobrze. Ła! Lecimy jeszcze raz. Nie będę miał pewnie siły, jak będę czuł, że mam siłę, to pierdyknę hopki. <laughs> Dobra, pierdolne hopy i będę od razu wracał. Spróbuję jedno okrążenie zrobić, a wam w tym miejscu puszczam czas. Kurde, tylko nie wiem, czy mi się udało. Naprawdę mam tak zabitą łapę. Okrutnie. Ale spróbuję objechać w tej i we w te i będę miał taką swoją czasówkę, wiecie, o co chodzi? <clears throat> Dobra. 3, 2, 1, go. Dawaj, dawaj. Wow, wow. Na gumie normalnie. Pyk, pyk. Jadę tak, żeby trochę bardziej siły oszczędzać. I tutaj szybka nawrotka. Aj, dużo czasu straciłem. Dwie hopki. Ale już mnie łapa boli. I ogień. Łapy bolą. I z gapem, z dropem na dole jest stop. O, z tym. Stop. O. Dałem radę. O, było mi strasznie ciężko, jak już dojeżdżałem do tych hop. O. Ale petarda. Ale petarda. Stary, co za tor. Co za cholera jasna tor. Nie wierzę. Dobra, łapsko odpoczęło, obejrzałem sobie materiał. Spoko to wygląda, spoko. Jest o połowę mniej baterii. Na setce myślę, żeby dużo mocniej się odkręcał. Bo tak jest, im trochę te procenty spadają, tym on troszeczkę słabszy jest. Ale i tak dalej frunie. Więc myślę, że jakby na setce wjechał, to na pewno byłby lepszy czas i lepiej by to było widać. Ale i tak jest petarda. Jadę jeszcze raz.
Dwa przejazdy zrobię. Raz na jakiś czas będę tu przyjeżdżał, robił dwa przejazdy i będziecie określali, będzie widać na czasie, czy robię progres, czy nie. Ja nie mam stopera ze sobą, więc wszystko przy montażu będę widział. Także let's go. 3, 2, 1. Aj! Nie, znowu ta nawrotka. O! Stop! O! Damn boy! O, policja! Wow! Na pewno był lepszy czas. Dobra, do określenia dla was ja lecę na następną miejscówkę, żeby trochę wam urozmaicić. Ej, ale żeby na kole obok nich przejechać. Jest miniaturka. Na kole przy policji. A my sobie cyk. Dobra. A. Procentów 47. Wow. Nie wiem, czy wiecie, ale jak ja jeżdżę na nim, to bardzo jestem szczęśliwy. Chyba kiedyś wspominałem coś na ten temat, nie? Sporta. Je. Dzień dobry, sąsiedzie. <laughs> Sąsiad z klatki. O. <laughs> Boże, im więcej nim jeżdżę, tym bardziej go ogarniam i jeszcze bardziej mi się kurwa podoba. O. A tutaj jest mega fajne miejsce. O tej godzinie może ktoś tam widzę, ktoś biegnie tu z wózkiem, będę uważał na pewno. Jest taka powierzchnia, na której opona się będzie fajnie trzymała, ale ja nie będę jeździł tutaj. Zrobię z jedno, maksymalnie dwa okrążenia, bo nie chcę pozostawiać po sobie śladów. A jak się mocno od zera nie odkręca Surronem, no to nie zostawia za bardzo niczego. Zresztą zobaczycie, jak przyjadę jedno kółko.
W których miejscach co jest. To praktycznie jak ślady po rowerze i tyle. Dobra, lecimy. Hamowanie. Z gazem. Oj, dobra, umknęło mi. Ślad został. I tu się składamy ładnie. Tylko pani z wózkiem jest, oczywiście, trzeba zwolnić. Nie ma najmniejszego problemu, żeby dziecka też nie obudzić. Bez gazu. Z gazem. Tam druga pani, wjeżdżam na drugie stanowisko. To po tym piachu to jest tak. I let's go. Ale ładnie. I teraz zobaczymy, czy ślady zostawiłem. Myślę, że w niektórych miejscach na pewno, poczułem, ale to zaraz ludzie zadepczą. Ważne, żeby wyrw nie było. <laughs> Dobra, stąd zacząłem, widać. Ale to nie jest głębokie. Nie jest głębokie. Dobra, tutaj nie gazu. Cyk. Ogień. I hamujemy. Ładnie, cyk. Tutaj pani z wózkiem idzie, idziemy tędy. I powoli. Eko. I let's go. To wtedy ten zakręt ominęliśmy. Wow. No jest ślad, nie ma co gadać. Ale to jest płytkie. Ale kozak. Człowieku, non stop jest ten ślad. O.
<laughs> Jaki szlaczek. Ej, ale no dobra. Widać ten szlaczek i w ogóle. Ale chodzi o to, że to nie jest głębokie w ogóle. To jest tylko takie naruszenie wierzchni ziemi. To w ogóle nie ma nic, ale no nie będę już jeździł. Raz na jakiś czas tylko się przejadę. No widzicie, no ja już to z 10 razy po tym jechałem i widać ślady, żebym tu jeździł kiedyś. No nie widać. Także jedziemy dalej. Ale tu jest petarda, zajebiście, naprawdę. Wciul fajnie, wciul, wciul, wciul. Też fajne nadczasówki, mega. I długi tor. A jak jest długi tor, to znaczy, że jest ciężej. A tutaj jest wjazd. Ale eko. Szybko sporta odpaliłem, widziałeś, co się stało? <laughs>
No dobrze, no. O, no. Czekaj. Co?
Oj. Nie wcisnęła pani chyba guziczka. O, no. <laughs>
Bo ja jakby nie idę.
A, <laughs> okej. <laughs> Ale mindfuck. <laughs> W takim razie dziękuję. <laughs> Młody jak się patrzy. <laughs> A tatosia jeszcze zahipnotyzowała się. <laughs> Hipnoza. Wariaty, nie nagrało się tyle materiału. Ja pierdzielę. Patrzcie, jakie to schody mam. Ja. Aż szkoda. Hopa. I znowu. Ja cię kręcę, teraz mi się bateria rozładowała. Ale końcówki nie nagrałem. Dobra, w tamtym lasku znalazłem chłopkę, o której mówiłem, zadzwonił do mnie telefon. To, co mi się nie nagrało. Fajnie sobie tam polatałem. Jeszcze tu przyjadę i jeszcze raz pokażę. Jadę te schodki na górę. A najgorsze jest to, że mam tylko 18% baterii i ona mi miga. Niestety, czas do domu. Hopa! To tłumimy i gaz. Na tą. Ale sztos. Dobra, sztosowo. Muszę tu jeszcze raz przyjechać i zrobić taką porządną eksplorację. Naprawdę, bo jest git. <laughs> Jest naprawdę git. Tylko szkoda, że mi się bateria kończy. I to nie w GoPro, tylko w Surronie. Dobra. Pomimo przeciwności losu coś się pojeździło. Szkoda tej jednej nagrywki, która się nie nagrała. Ale dzięki wariaty za oglądanie. Zostawcie łapę i nara. Jezu. Uwielbiam go. Uwielbiam.
Monsterek. <laughs> Dobra, z fartem wariaty. Dużo zdrówka. Na razie, siemano. Wow. <laughs>